Proszę bardzo.
Dzień dobry, Karol Przemski. Chciałem się zapytać odnośnie perspektywy na przyszłe wybory, bo na przykład ja ze swojej pozycji młodego człowieka patrzę na przykład na realne poparcie, realne sondaże na przykład partii politycznych.
Nie ma czegoś takiego jak realne sondaże partii politycznych. Mówię tu panu tylko tyle.
No okej, no dobrze.
Mogę panu powiedzieć, że wierzę tylko w te sondaże, które sam kupiłem.
Abstrahując od sondaży.
A kiedyś kupiłem w jednym sondażu, byłem szefem Stowarzyszenia Republikanie, więc kupiłem sobie w takiej firmie, która się nazywa Ibris 19% dla Republikanów. I nawet moja mama w to uwierzyła i zadzwoniła do mnie i mówi: synu, jesteś liderem trzeciej siły politycznej w Polsce. A ja: mamo, to nie tak. To 6800 plus VAT kosztowało i tyle, więc wszystko mamie mogę maile pokazać i rachunki, także naprawdę wierzę tylko w te sondaże, które sam kupiłem.
No
No.
okej,
Nawet w te nie wierzę, wiem dlaczego nie wierzyć.
abstrahując od sondaży. Ja z perspektywy młodego człowieka zgadzam się z panem, okej, zagłosowałbym na pana, ale na przykład patrzę na działalność posłów Stanisława Tyszki, czy na przykład Marka Jakubiaka, no i widzę konkretne działania i na przykład mogę zagłosować w wyborach.
Dziękuję. Jakie na przykład?
No projekty ustaw, które zgłaszają i ich wypowiedzi.
Jakie na przykład? Ja wypowiedzi wypowiedziami. Jeżeli są konkretne działania, to proszę mi powiedzieć, jakie.
No ale no pan teraz też nie zgłasza projektów ustaw.
Ale wie pan co, ale mamy 30 parę ustaw gotowych do uchwalenia. Ja mam kilkanaście swoich jeszcze projektów z czasów, gdy byłem posłem. Za chwilę je będziemy wieszali na naszych stronach internetowych. A pan mówi, że ceni pan konkretne działanie Staszka Tyszki, którego cenię. Był bardzo dobrym moim pracownikiem, gdy go zatrudniałem w Fundacji Republikańskiej.
Okej, ale do czego zmierzam? Bo czy mogę dokończyć pytanie?
Bardzo proszę. Ale najpierw musi pan doprecyzować. Bo u propagandy pan, od uprawiania propagandy to jestem ja, a pan w tym momencie proszę zadać pytanie.
Ale to ja tutaj zadaję pytanie. No ja zadaję pytanie.